A że wstęp taki krótki A że wstęp taki krótki Jezu. Ale na ile on jest? Na pięciu? O kurde A że taki początek? O kurde Wait guys wait he has a tree. he has a tree in the ravine we gotta go now go Cześć, go, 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 go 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 dają mu cid him get him No bush i kubir to już by za nim skakali widzowie Ale dobra kontencik zróbmy Dobre oh widowisko będzie O kurwa oh, naprawdę diamenty Yeah. O widzowie O jostro będzie, o jostro będzie! Jak sami od do razu? Yeah. Pół serduszka! Już zaczyna George, się! PUSS! Już się, się, pust, już się if zaczyna! Bez jedzenia, bez niczego, oje, a pierdziele, ciężko to widzę! Yeah, let's go. Let's go. Let's just go. Go, go, go. Come on. Should we go? Oh, for that <laughs> Careful, don't push yourself like onto the block. Wait. is here. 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 here? here, here, here. Right Here. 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 Oh my gosh. Here. Go.

Oh yes! oh o mój oh zasadzili my God, chociaż. So Jest, on prawie wpadł do tej oh, lawy. Uh, yeah, Zeskakuję, yeah. masz pół serduszka, Dri. Yeah. Wystarczy jeden skok. zeskok. <laughs> Let's Let's go. Go. What? What? Pierdzielony kontentowiec! Cover miły w Damon, co oni mają TikSowy set to, to już? Go, Dream contentowiec, jest -y, naprawdę chłopie, na góry, pół serduszka, gwiazdor I jesteś, go, ale szanuję, to szanuję. To water. Water takes... Chyba Dream sobie wziął do serca, że w poprzednim nie było aż tyle emocji i postanowił w tym dostarczyć ich 150%. Jezu, te pół serduszka! Pucham cię, masz jaka jeszcze za sobą! Um, I don't see... Give him a box, give him a box. Wait, I see his name down, down there. He's down there. He's right there. dig down, like dig down, dig down. He's right down here, guys. Oh, there's another ravine right here. What? It's over here. Okay, he's down what? down where we came from? Wait, where okay. is yeah, look, is the, he look. look this it? is bridging. You can see the dirt where he's like across. Yeah, yeah, lucky bridge Yeah, look, he bridged there. Wait, did Sam know? Sam know? Does save, creeper save him? I'm good. I'm good. I'm good. I'm good. I got away. I got away. We saw oh, his name, right? God. Oh, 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 name, oh, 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 oh fuck! Where, oh, where, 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 I see you, George. I see you. Where is he? George, George, coming. Where is he? Over here. Over here. Over oh, here. Where is he, George? I, like, I just saw your name. Why are you shifting? Okay, oh, I'm on oh, oh, the, oh, I'm on oh, oh, scene. Oh, I don't want him to am.

Sergeant, I'm zabrali like the down there is. mining iron right now. A If he's I just moving, into probably he zabrali całe zboże. Zabrali całe zboże. Wait, to guys, he's guys, up, he's, above, he's, see above, see above. he's above, he's above. He's above. He's tu jest jak dobrze. Oh, what? What? Harczy wow, tej lot nie lot ma. Diamonds, yeah. Ile? Ile? On I'm tego ma, co? Ja wiem, że oh jest martwy God. mem, ale kurde, teraz pasuje jak jeszcze that? nigdy. W sensie oh, chłopu, w diamencie wbił. Nie ma lepszej jakości, to jest full. Słab słabo wyrenderowali, niestety. Igor, poziom drugi suba widzowie Wislał dla Igora. So many cows there. cows there. Sorry, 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 no nie, nie, nie wiem, że z tymi diaksami naprawdę we're locked, we're locked. Okay, No i to zaczyna start się start Skybase Jak wysoko ile on miał tych materiałów Nie nie zdąży przepalić sobie Przepali jedzenie, przepali jedzenie, przepali jedzenie czy nie, na razie nieważne 10 jabłek ma Oho, oho Oho, o fuck zbieraj to FIRE no, DREAM! Uh, OH MY GOSH! WHAT?! on THE Get him, on guys! Go. Get him! Chase him! Don't chase him. Him. Go, go, go. Oh, cool! I'm, come, I'm, stuck. I'm Stop. Stuck. Up here. Whoa. come down! Come down! Yeah, oh Pierre my gosh! Okay! Ale to było nieważne, ustawione, nieustawione. to było zajebiście imponujące To było gigał imponujące Ja pierdziele, nie widziałem takiego zagrania nigdy Nigdy nie widziałem takiego zagrania Co to było? Oh my god To było niesamowite

W sensie... Ja, ja chciałem zobaczyć jakie wyświetlenia by robił Dream gdyby to Tobiasz mu montował te Menhanty. Naprawdę że w tak momencie mam miesięcznice dziękuję za 5 oh, miesięcy Tobiasz, weź się tam odezwij do Dreama, weź mu im tam zmontuj jeden to tego baby. Need, like, Złote jabłuszka to my są my przygotowane my TNT. Go cool. siodelko na konia, zbiera it's armor, gamingowe Look. Look oh. yes. A że ja? Yes. kto to general. Like, tak! Yes. diamenty wszystko one, zbierają one, one, bogaci yeah. są, yeah. a on biega o tak o my god. Oh. What happened? Bro, there's like five creepers. There's so many creepers everywhere. They're blowing. What up is happening? You guys no, are just, just being wanna... like bombarded by <laughs> We're gonna die! We're literally gonna die. Hey, guys... oh Lava pulka Ale będzie wbijać tak do netheru wcześniej? To no jest pytanie, czy będzie tak wcześniej wbijać do netheru Ewentualnie no nie ma szkoda, że nie ma obsydianu, by nóżkim zrobił czy coś grabbing the rest of this about to go to the nether Uh, o, -oh. musimy go. <noise> Sam, look at this. Let's go. <głos> <głos> Dobra. <głos> yes, yes. Right, go, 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 guys, go, go, go. <noise> we gotta go, we gotta go. Mmm, Bazartuva. Mmm, Bazartuva. Jeszcze oh, się podpalił? Enchanter? Ty, ale ci hunterzy to teraz tryhard, totalny. Dobrze, dobrze są zorganizowani, jeżeli chodzi o ogarnianie itemów. To się chwali, bo ostatnio to PPG robili. Ostatnio to sobie nie wiem, u domek budowali, a teraz rzeczywiście w diamenty od razu Enchanter, biorą to na poważnie. Dobrze, dobrze. Będzie dobre widowisko. Just look, just look, just look, just look, just look. Okej, doesn't look like a trap. The ground look around. All the cobblestone. O! Dobrze. Yes. Let's go. No nie wiem, czy ta twierdza to się tak cieszyć, yeah. bo oni z od razu się skapną, że jest twierdza. Ta twierdza jest na bazaltuwie, zatem chyba całkiem yes. niedaleko od tego portalu jest twierdza. Yeah, I I może, nie lepi, może nie byłoby lepiej, Sam, by, same by same też anyway. zaczął szukać oprócz twierdzy tego bastionu. Yeah, yeah, yeah. Nie the... so, so. yeah, yeah, yeah. so yeah, no, widzowie, nie można porównywać Tobiasza i Dreama, to są całkowicie dwie różne umiejętności. Oh my Dream ma ten yeah, movement yeah. speedrunnera, niesamowity refleks I giga obeznanie gry, co nie? A Tobiasz ma niesamowite skille w PvP. I też giga ogrania, ale po yes. prostu. Widzimy, jest! Oh, he's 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 oh, oh Jeszcze zbierasz szybciutko. Come on, come on. Cieka Ciekawe czy dropy blazów ma ze swojego oh Dunraha Bo bez, bez dreamowych dropów oh może być trochę ciężko Ależ on oni Nice mają, mają o ogarnięcie ze strony hunterów Dobrze, dobrze, dobrze No i W ścianę? W ścianę?

Yeah, okay, Jabko na pierdzielanka Bitka! Bitka widzowie! Bitka widzowie będzie! Ale kogo pierwszego? No! O my go! Nie, spierdziela jednak. Dla Regenu po prostu no! Ile? <laughs> yeah. Jedno been, serduszko. What? Ale blisko było wizowie. But you know wait for George, be careful. Po raz rzuci. sure. nie rzucił, I'm nie udało way. się okay. załapać. Jeszcze przypala chłop. Oh my god. I got the half a heart. Are you serious? Wait, what? Yeah, you were shooting, shooting me through the thing. I got the half a heart. bad. Oh, oh, I look at this. So you find you. kiedyś mówi, <laughs> że, Hunter, że dostają 5 dolarów na głowę jak <laughs> wygrywają. Oh. To dobra eight eight motywacja. Do you have any chain book or what? Ale to jest niesamowite, no, co nie? Że hunterzy fun. są, to jest całkowicie yeah. inny klimat. Tutaj są hunterzy, gapią się <noise> na niego! Yeah, yeah. Nie ma minuty przerwy. Yeah. Oh, yeah. Tutaj chillera jest. Sara! Yeah. Yeah. Wait, what? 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 Co? What? Yes! What? What? you serious? Czekaj like co on ax? złapał! <laughs> Przepraszam, co on złapał? Co <laughs> on <What? What? laughs> złapał oh. się oh, Apparently you can, because he just did it! <laughs> Let's go! So you could do that. That's it's awesome. called Nightmare! Yuck! What? Give it he back! Did. Okay. Oh, okay pull, pull me up, pull me up, pull me up. I'll pull you up. up. <laughs> Dibnapp, now, pull me up. On. stop, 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 don't die. Oh, I dropped this, my pig. Whoa, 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 I got a shield, I got a shield. Go, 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 go. Wait, what? What in the world? What? Okay. Careful, what is he doing? Just like, back No, no, Back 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 up. Wait for Oh, this guy? No, back! don't die! I'm towering up Oh my gosh. Yeah, yeah, forget this. Back up, back up, back up. Let's wait for George. I'm wait for George. Okay, I don't okay, have an axe. I don't have a weapon. Oh wait, what? How would I get a diamond pick? I got a I diamond pick. I dropped it when <laughs> I was panicking. Here's when I said, "No, I have Stop. I have that pick, pick. pick I still said his pick and his axe. You oh, are don't you don't do a shark. So what what just happened? No ta, tutaj nie ma marządzę Bo wiecie, to bierze, to są społeczeństwo PVP. U nich zabicie kogoś w Minecraft to jest sprawa honoru. Go go go. Oh yeah. Get him.